Marcin znalazł informację odnośnie tego, że w Lidlu są akurat drukarki do etykiet, a jak wiecie, dalej nie mamy etykiet na naszych przyprawach, więc jedziemy sprawdzić, czy rzeczywiście są i czy uda nam się je dorwać. Nasze zakupy to chleb górski, najlepszy, przepyszny.
Mhm.
No i słuchajcie, znaleźliśmy też właśnie tą drukarkę do etykiet. Kosztuje stówkę, a ponoć gdzie indziej 160. Właśnie też przed chwilą to googlowaliśmy i faktycznie około 160. Tutaj widzicie dokładnie model, tylko mam nadzieję, że można zrobić ładniejsze napisy niż te tutaj na płycie, bo one są mocno średnie, ale na pewno się przyda. Słuchajcie, używanie tego sprzętu wymknęło się spod kontroli, bo Marcin właśnie pokazał mi swoje arcydzieło. Rozumiem, że teraz wszystko będziesz mi podpisywał.
No tak.
A to jest kategoria jaka?
To jest kategoria fashion.
Fashion. A rzeczywiście to jest kapelusz. <laughs> Torebka i serce, wow! Ale tak serio to próbujemy rozkminić, jak zrobić ładne napisy <laughs> i idzie nam średnio. Pokażę Wam, co do tej pory zrobiliśmy. Marcin zrobił pieprz w ten sposób. No absolutnie.
To jest kategoria kitchen.
A kategoria kitchen, absolutnie do mnie to nie przemawia, natomiast to, co ja tutaj zrobiłam, jest jakieś skandalicznie brzydkie.
Kategoria flower. Input text.
Takie maleńkie.
Coś mi to nie wyszło.
Czyli rozumiem, że teraz nawet podpisujesz pod kategorię.
No tak.
Wróciliśmy właśnie z Castoramy, gdzie kupiliśmy przeróżne żarówki. Wszystkie ciepłe, tutaj mamy 1800, a tutaj 2700. Pokażemy Wam, jak już będą zamontowane. Marcin zabrał się za zmianę żarówki. Uuu, ale ciepła, ale mało świeci.
Strasznie mało świeci.
Dzień dobry, moi drodzy. Dzisiaj zajmuję się robieniem DIY. Jest bardzo wcześnie jak na nagrania, ponieważ przed 7:00. Zazwyczaj o tej godzinie nie nagrywam, ale mam niedługo paznokci i muszę, słuchajcie, skończyć to robić przed wyjściem, dlatego że to musi jeszcze wyschnąć, żebym po prostu mogła nagrać efekt końcowy do TikToka we współpracy, którego aktualnie tworzę. Zamówiłam na Allegro dwa duże płótna, 70 na 100 cm i będę robiła białe obrazy z gładzi, więc zobaczymy, jak to wyjdzie. Powinno pójść gładko. Ale mam bardzo mało czasu, niecałą godzinę, żeby ten temat ogarnąć, więc zobaczymy. Jak na to, że nigdy wcześniej tego nie robiłam, to mam mieszane uczucia, zobaczymy. Mam też, wiecie co, szpachelki, pace i tego typu sprawy. Pokażę Wam tutaj wszystko skrótowo. Dobra, już nie mówię, bo po prostu nie mam na to czasu i zabieram się za robotę.
I'm getting tired of sitting by myself.
So I'm not staying quiet this time whilst drinking to good health. Turns out that being free means being lonely, and lonely's being me. You end up nowhere near exactly where you thought you'd be. And I want love to hurry up. I want love to hurry up. I want love to take me by the hand and let me
Tak prezentują się dwa obrazy. Zdążyłam wszystko zrealizować przed paznokciami. Miałam je na 9:00, więc wiecie co, wstałam z samego, samego rana i ogarnęłam te dwa tematy. Zupełnie szczerze to obraz po lewej stronie zajął mi, myślę, że maksymalnie 7 minut od A do Z. Ten znacznie dłużej, ponieważ wiecie co, nie spodziewałam się, że te wzory będą tak wymagające. Przede wszystkim ze względu na materiał, z którego korzystałam. Wcześniej nie robiłam obrazów tego typu, więc nie miałam doświadczenia. Zazwyczaj były to farby, więc tutaj wiecie, trochę inaczej. Jestem bardzo zadowolona z efektu końcowego. Myślę, że one na stałe tutaj akurat nie będą stały, tylko bardziej tak mobilnie, w zależności od tego, w którym miejscu mieszkania będę ich potrzebowała, to po prostu będą przenoszone. Właśnie, wiecie co, jeszcze wspomnę, że tak naprawdę tutaj nie będzie aż tak biało. Planuję galerię na ścianie, to już mogę Wam zdradzić, z przeróżnymi plakatami, obrazami, więc tym za jakiś czas się zajmiemy. Jeszcze tak wiecie, na spokojnie się do tego przygotowuję. No ale zdecydowanie trochę kolorów się tutaj pojawi. Dostałam misję kupienia silikonu do łazienki, więc jesteśmy przed Castoramą i idę ten temat ogarnąć. Mam jeszcze kilka innych spraw do załatwienia i zobaczymy, jak mi pójdzie. No mam nadzieję, że ten silikon będzie w pierwszym sklepie, ponieważ zauważyliśmy, że jakby jak szukamy konkretnej rzeczy, to akurat jej nie ma i wiecie, potem jeździmy od jednej Castoramy do drugiej, potem obie i tak w kółko, więc trzymajcie kciuki, żeby po prostu załatwić to za pierwszym razem. Bo jednak takie typowo budowlane sklepy to nie jest mój wybór <laughs> numer jeden. Wolałabym iść do Ikea chociażby, a nie, wiecie, na silikony i takie działy. No. To tutaj, żeby teraz był szary naturalny, no to już będzie 10 na 10. Dobra, jest piaskowy szary, jasno-szary, szary. Marcin poprosił o szary naturalny, to jest szary, więc czy to jest to samo? Zadzwonię, zapytam. Dostałam misję, tutaj obok mnie jest cała rozpiska, pokażę Wam. O! I stąd, słuchajcie, muszę dopasować najbliższy kolor, ponoć szary mamy już w piwnicy, więc nie będziemy powielać.
I ten szary naturalny kontra zwykły szary. Dobrze, że zadzwoniłam, niedobrze, że tego nie załatwię tak naprawdę. Podejrzewam, że i tak weźmiemy kolor z piwnicy i przyjechałam tu na marne. Tak jak podejrzewałam, że będzie. Zawsze tak jest, wiecie, to w tych zakupach. Dobra, oficjalnie nic nie załatwiłam. Nie było ani silikonu w odpowiednim odcieniu, ani tak naprawdę Lego dla mojego chrześniaka, który dzisiaj przyjeżdża. A teraz stwierdziłam, że jeszcze zajadę na zakupy spożywcze, bo właśnie przyjeżdża do nas rodzinka, więc coś tam pokupuję i przynajmniej, wiecie, cokolwiek produktywnego <laughs> wyjdzie z tego wypadu, a nie tylko takie chodzenie bez rezultatu. Teraz pokażę Wam, co kupiłam w Lidlu. I muszę, wiecie co, wziąć chyba krzesło, bo jesteście aktualnie w naszej jadalni. Dobra, zaczynamy od mleka, które uwielbiam. Ono też jest dostępne na przykład w Biedrze. No jest przepyszne, takie kremowe i jeżeli lubicie mleko owsiane, no to to serio polecam Wam przetestować. Kolejna rzecz to ta oto passata. Polecam, przetestujcie. Ja zauważyłam, że jakby same pomidory mają ogromne znaczenie. Jak jest niedobra passata czy niedobre pomidory z puszki, no to danie też jest takie. Wzięłam też miętę, bo słuchajcie, ostatnio bardzo często robię herbatę. Też Wam pokażę, którą. Tą. Ja wiem, że nie każdy lubi konkretnie takie herbaty, natomiast ta Gold tak mi posmakowała. W połączeniu z miętą, z limonką lub cytryną i miodem. Przepyszne. Pokażę Wam też dwie rzeczy, które uwielbiam, czyli roślinne mielone. Tutaj mam akurat Vemondo, ale ja też bardzo lubię to z Dobrej Kalorii. Nie wiem, czy te firmy są jakoś połączone, czy zupełnie nie, nie mam pojęcia. Ale z Dobrej Kalorii lubię też te kiełbaski węgierskie. Tylko co ważne, to konkretnie te węgierskie. Klasyczne moim zdaniem są dużo gorsze, a te cheddar absolutnie <laughs> nie posmakowały mi. Wzięłam składniki do mojej slow jajecznicy, którą uwielbiam. Jeżeli chcecie, żebym Wam pokazywała takie moje top przepisy, które też często sama wymyślam tutaj w tej serii, to dajcie znać. Tak samo na przykład też robię pyszną owsiankę. Ona jest tak dobra, że nawet jak moja przyjaciółka ostatnio przyjechała i mówiła, że nie przypada za owsianką, no to ta jej posmakowała i chciała ją otworzyć potem w domu, więc sukces. Z tą myślą właśnie wzięłam banany, borówki, nektarynki i masło orzechowe. Kupiłam też ser. Co powiesz o tym serze?
Najlepszy ser na rynku.
No właśnie, więc tutaj już mamy wszystko wyjaśnione. Kupiłam dużo pomarańczy, a to dlatego, że mamy, słuchajcie, wyciskarkę do pomarańczy. I to nie jest byle jaka wyciskarka do pomarańczy, tylko doskonale przetestowana. Wydaje mi się, że mój tata wziął ją z takich gratisów na stacji benzynowej, jak się zbiera dużo punktów.
Bo to nie jest tak naprawdę jakaś jedna z droższych wyciskarek, raczej z tej niższej półki cenowej. Ona kosztowała kilkadziesiąt złotych. Nie pamiętam ile dokładnie, ale wiem, że jest korzystna cenowo. I powiem Wam, że ja ją uwielbiam, dlatego że łatwo się ją czyści. A dla mnie to jest rzecz numer jeden. Bo jak zrobi się nawet szybciutko sok wyciskany, a potem trzeba czyścić to tak długo, to ja dziękuję, wolę go nie pić. Fajnie, że ona jest taka kompaktowa, bo nam się zmieści tutaj właśnie obok tego garnka, z którego <laughs> nigdy nie korzystamy. Popijając sok, opowiem Wam jeszcze o tych obrazach. Mianowicie wczoraj nagrałam Wam efekt po, natomiast jeszcze je zostawiłam do wyschnięcia i teraz mogę przyznać, że już są całkowicie, całkowicie, tak w 100% suche po dobie. Ten dużo szybciej był gotowy, natomiast tutaj było więcej gładzi, więc też więcej czasu to zajęło i jeżeli będziecie robić to DIY, no to miejcie na uwadze, że trochę jednak czasu to schnięcie potrzebuje i też <laughs> miejsca. Ale żeby tak pięknie nie było, to słuchajcie, dalej nie zamówiliśmy <laughs> szerszych tasiemek, więc nie wiem, czy po prostu na tych nie zrobimy etykiet do butelek, do opakowań, zobaczymy. I tak samo nie pomalowaliśmy jeszcze sztukaterii, jakoś nam się z tym nie śpieszy <laughs> zupełnie. Dobra, zmotywowałam się i stwierdziłam, że zrobimy na szerszych. Wiecie co, stwierdziłam, że zrobimy na tych szerszych taśmach, to też wygląda dobrze. Mam już pieprz, sól i lecę dalej. Pokażę Wam, jak to się robi przykładowo, tylko wait, bo to nie jest wcale wygodna dla mnie pozycja. Mamy wybrany cały tekst, więc enter i na przykład będzie cynamon. Proszę bardzo. Klikamy drukuj i potem enter. Tutaj nam całość wychodzi. I proszę bardzo, tylko niestety trzeba ręcznie przyciąć górę, więc to jest minus i mam nadzieję, że zrobię to równo. Jakie są jeszcze przyprawy? <laughs> Mamy paprykę i co dalej?
Majeranek.
Stwierdziłam, że najpierw muszę zobaczyć, co ja tutaj dokładnie mam, no bo to, że papryki, to wiem. Jak widzicie, wszystko dosyć krzywo, ale <laughs> umieściłam w kolejności. I teraz zobaczymy, jak tam moje umiejętności cięcia. Pierwsze poszło, myślę, że bardzo dobrze. Skończyliśmy, wszystko jest ułożone. Powiem Wam, że wygląda naprawdę dobrze. Co prawda ja widzę, że tutaj nie mam wszędzie poziomych linii, ale trudno, niech już tak zostanie. Może kiedyś będę miała pewność, żeby to poprawić. Wątpię, ale kto wie, więc tak, w końcu zorganizowana szuflada i wiadomo, co dokładnie gdzie jest. A teraz zabieramy się za pozostałe pojemniki. Tutaj też zrobimy chyba tak samo pionowe napisy.
Mamy problem, skończyła się taśma, więc następnym razem po prostu dokończę. Została sól, w sumie puste opakowanie po bułce tartej i skrobia ziemniaczana, więc mamy tylko górną część, ale to i tak już coś. Tak to wygląda na ten moment. Szuflady zorganizowane w końcu i w sumie w tym miejscu myślę, że możemy zakończyć tego vloga. Zrobiliśmy więcej właśnie takich organizacyjnych rzeczy slash DIY, a w kolejnym vlogu będą, słuchajcie, nowe meble i to sporo. No i to tyle na dzisiaj. Widzimy się niedługo w kolejnym vlogu remontowym z dużymi zmianami. Pa, pa!